Mierzymy, mierzymy. Tu będzie nowa szkoła. Dumre. Mała Polska w Nepalu. Powiewają dwie flagi. Polska i nepalska. Pokażę Wam, jak to wygląda. Tu jest cement, który kupiliśmy na fundamenty, co będzie dość niezwykłe, ponieważ nepalskie budynki raczej są bez fundamentów, w każdym razie bezcementowych. Ale my chcemy zbudować małą Polskę w troszkę lepszej technologii, na tyle lepszej, na ile się da. Can I enter the kitchen?
Yeah.
Yeah? Okay. Pokażę Wam, jak wygląda kuchnia. A to jest nasza pani kucharka. Dziękujemy. Mi to co?
मिठो छ।
Mi to co? Mi to co?
Thank you.
To jest nasza kuchnia. Znaczy, tu jest nasza jadalnia. O, to jest nasz wolontariusz z Kanady. A tu mamy, proszę Państwa, naszą kuchnię. Proszę bardzo. Mamy też spiżarnię. Ale do niej mnie nie wpuszczą, bo pewnie pomyślał, że coś bym zabrała. Same przepyszne lokalne rarytasy. To jest nasz piec. A tu jest drzewo, nad którym niektórzy się litują, a niektórzy mówią, żeby je wyciąć. Jeszcze decyzja nie zapadła. Zobaczymy, jak to będzie. O. A to widok na pobliskie pagóry. Pięknie. Idziemy dalej. Tu kolejni wolontariusze. To nasze obozowisko. Proszę bardzo. Mamo, latam, to mój syn.
Lata, lata.
<laughs> Adaś. O, proszę bardzo. Mamy kolejnych pomocników na budowie. Lokalne dzieciaki i nie tylko lokalne bawią się. Jak mi to przypomina moje dzieciństwo i moje blokowisko, które się właśnie budowało. Proszę bardzo. Tam jest prysznic. Podobno full wypas, jest ciepła woda. Tak wyglądają okolice. Proszę bardzo. Z namiotu wychodzi Monika, wolontariuszka. Zobaczcie, jak tu pięknie. Tu po prostu chce się być. Flagi. Nasze drzewo, o którym jeszcze nie zdecydowaliśmy, trwają debaty. Pomiary. Mierzymy i niedługo będziemy mieć wyznaczony teren do usypywania fundamentów. Proszę bardzo, namiot kąpielowy.
A to jest ciepła woda. Ten czarny taki kontenerek nagrzewa się w ciągu dnia i tak już od 12 jest ciepła woda. Przyjemne. Podobno z namiotu kąpielowego, ja jeszcze w nim nie byłam, są przepiękne widoki na góry. No chciałoby się brać prysznic w takich okolicznościach przyrody. Ach, a w dali szumi rzeka. I rzeka ma podobno usypany taki basen. No, taki basenik, w którym można się kąpać. Idzie do mnie Jarek, pewnie coś mądrego powie.
Zapraszam do łazienki. Takiej łazienki każdy nam może pozazdrościć.
A, idziemy do łazienki. A, no właśnie, idziemy do łazienki, która podobno jest luksusowa. Ja idę powoli. Są tu nawet schody. Proszę bardzo. O. Proszę bardzo.
Jak w prawdziwym spa.
Wow, kamienie.
Nagrzane, ciepłe kamienie.
Jezu, świetnie. Super.
Za taką łazienkę w Europie w dobrym hotelu można by zapłacić naprawdę bardzo dużo. A tu mamy to za darmo.
A my, tak, a my dajemy za darmo. Przyjeżdżajcie.
<laughs>
Wow, no świetnie, ale jaki widok możesz sobie...
Prysznic mamy zawodowy.
No właśnie widzę.
Z butelki z dziurkami, który jest dużo lepszy niż sitko w guest house'ie.
No, trudno. Tak jest. No wspaniale.
A woda nagrzewa się w słońcu.
Ale przede wszystkim jaki widok, wiesz, otwierasz sobie zasłonę i patrzysz na przepiękne górki.
Tak, się kupuje mieszkanie, tak naprawdę kupuje się widok z okna. A my tutaj mamy taki widok, którego nie można kupić.
Że głowa mała.
<laughs> To trzeba po prostu...
Zapraszasz do Małej Polski?
Absolutnie. Jeśli tylko macie ochotę, to przyjeżdżajcie.
Jarek, powiedz coś.
Tu jest po prostu pięknie. Jedzenie jest znakomite, zdrowe, pyszne. Jemy dokładnie to, co jedzą Nepalczycy. Widoki są takie, jak widzicie teraz na filmie. I wszystko mamy zorganizowane absolutnie genialnie. Prysznic, toaleta, spalarnia śmieci, segregator do śmieci. <laughs> Trochę Europy, tak, w Nepalu.
Ekologicznie. <laughs>
Wspaniała kuchnia, mam prawdziwą tybetańską kuchnię.
Tak. Piec pokazywałam, byłam w kuchni. Pięknie. Także przyjeżdżajcie, drodzy. Przyjeżdżajcie, ale też ci, którzy nie przyjeżdżacie, wpłacajcie. Pomóżcie nam odbudować to miejsce.
Przede wszystkim.
Pomóżcie nam zbudować Małą Polskę w Nepalu.
My tu mamy wszystko. Potrzebujemy tylko trochę pieniędzy, żeby szybciej móc ten projekt wykonać.
Żeby ci ludzie mogli normalnie żyć.
Oni i tak żyją normalnie. Oni są szczęśliwi. To są bardzo fajni ludzie.
Tak, oni są szczęśliwi.
My po prostu chcemy im pomóc. Każdy pomagając innym tak naprawdę robi to dla siebie. Jeśli